Dzień dobry. Czy jestem dzieckiem książek? Oczywiście, książki towarzyszą mi od najmłodszych lat. Natomiast od kilku dobrych lat staram się polecać i zachęcać do czytania najmłodszych czytelników biblioteki. Czy jest w czym wybierać? Oczywiście. Proszę Państwa, literatura dziecięca to pokłady możliwości, pokłady doboru literatury i książek w taki sposób, aby każdy wyszedł z biblioteki zadowolony i aby mógł pogłębiać swoją wiedzę. Jak rozpocząć przygodę z książką dziecięcą? Jak zasmakować w książce dziecięcej? Pierwsze spotkania mogą towarzyszyć już najmłodszym, nawet kilkumiesięcznym dzieciom, ponieważ z myślą o nich na rynku polskim ukazują się książki kontrastowe. Są to książeczki, których nie znajdziemy tekstu, nie znajdziemy wierszyków, nie znajdziemy bajek, znajdziemy natomiast piękne obrazki. Są one bardzo istotne i bardzo ważne w rozwoju maluszków i w zachęceniu dzieci do kontaktu z książką. Kolejnym etapem w przygodzie z książką są książeczki w takich twardych okładkach, w twardych kartach. Tutaj mój wybór padł na pierwsze urodziny prosiaczka. Jest to bardzo fajna przygoda, napisana prostym językiem, z pięknymi ilustracjami, które na pewno przypadną do gustu najmłodszym i zachęcą prostym tekstem, będą mogły te książki rozwijać też wiedzę naszych najmłodszych. Poziom N1, bo o nim mówię, są to bajeczki, opowiadania, opowieści dla najmłodszych dzieci. To dosyć bogaty zbiór, bardzo dynamicznie rozwijający się w naszej bibliotece. I oprócz takich książek w twardych oprawach znajdziemy również typowe opowiadania, już troszeczkę dłuższe teksty, które spokojnie mogą być czytane przez rodziców, jak również służą już do samodzielnego czytania przez dzieci, które tą umiejętność nabywają czy kształcą. Tutaj zachęcam do rozpoczęcia przygody z książkami o przygodach Pomelo. Pomelo będzie tłumaczył różne zjawiska zachodzące w otaczającym nas świecie, będzie opowiadał różne przygody. Są to bardzo wesołe przygody, które również zachęcą dzieci do kontaktu z książką. Jeśli chcemy, aby dziecko przeczytało jakąś dłuższą opowieść, bardzo dobre książki Peggy Parish z serii Amelia Bedelia. Jest to historia gosposi, która trafia do domu, tutaj opiekuje się dziećmi, opiekuje się całą rodziną. Jest to niesamowita postać, którą spotykają bardzo dziwne niekiedy przygody. Jednak Amelia Bedelia z każdej przygody wychodzi z podniesionym czołem. Są to Historie napisane prostym tekstem, bardzo żartobliwym i co najważniejsze, no, o ten żart na pewno tutaj zadbał autor tłumaczenia, którym był pan Wojciech Mann. Więc pozycja bardzo polecana. Jeśli chcemy maluchy zachęcić do czytania, to również pozycja, która przypadła mi do gustu, to historię króliczka Piotrusia i przyjaciół, których spotyka. To są takie króciutkie opowiadania, bardzo sympatyczne, bardzo proste, idealne na czytanki przed snem. Także również pozycja, do której powinni Państwo zajrzeć. Oprócz tego dla młodszych czytelników bardzo dobrymi książkami, które mogą zachęcić do zabawy z książką, do takiej twórczej zabawy, bardzo kreatywnej, są książki, w których zadaniem dzieci jest odnalezienie różnych przedmiotów. W ten sposób dzieci nauczą się nazw wybranych rzeczy. Te książeczki są bardzo ciekawie wydane, z różnymi okienkami, z różnymi kopertkami, które zachęcają do odkrywania różnych rzeczy. Jeśli nasz maluszek rozpoczyna naukę czytania, mówienia, to również bardzo dobra pozycja to książki o przygodach Pucia. Cieszy się ogromną popularnością. Często trzeba uzbroić się w cierpliwość i zaczekać, aż książeczka będzie w wypożyczalni dostępna. Ale jeśli Państwo chcieliby zakupić takie książki, naprawdę nie będą to źle wydane pieniądze i warto, aby takie książeczki w domowych biblioteczkach również się pojawiły. Dobrze, kiedy nasz maluch dorasta, przechodzimy już do książek, które opowiadają już jakieś dłuższe historie. Tutaj chciałabym zaprezentować serię detektywistyczną, ale nie będę tutaj mówić o biurze detektywistycznym Lassego i Mai, którą pewnie znacie, czytacie i lubicie. Natomiast chciałabym zachęcić do serii, która całkiem niedawno ukazała się na naszym polskim rynku wydawniczym. Są to książki pani Beaty Sarnowskiej. Pierwsza to Tajemnica Zielonej Teczki, a druga to Tajemnica Profesora w Meloniku. Te książki, ich akcja dzieje się w dwóch miastach. Pierwsza dzieje się w Warszawie, druga w Toruniu, więc oprócz tego, że dzieci mają szansę poznać najważniejsze zabytki, które znajdują się w tych miastach, to również są w stanie rozwikłać iście detektywistyczną zagadkę. Bardzo dobre pozycje, napisane świetnym językiem i zachęcają, myślę, do wspólnej przygody z książką. Książka, która ujęła mnie bardzo i którą naprawdę polecam ze 100-procentową pewnością satysfakcji małego czytelnika, to książki Asy Lind o tytułowym Piaskowym Wilku. Główną bohaterką tej serii książek jest mała, rezolutna dziewczynka Karusia.
Karusia, jak to dziecko, poznaje świat, stara się znaleźć odpowiedzi na różne nurtujące ją pytania i bardzo pomocnym w tłumaczeniu różnych zjawisk, które zachodzą w przyrodzie, które zachodzą na świecie, które zachodzą również w takich kontaktach międzyludzkich, jest ten tytułowy Piaskowy Wilk. Postać, która zawsze pojawia się znikąd i zawsze w taki prosty sposób potrafi Karusi wytłumaczyć niekiedy nawet najtrudniejsze pytania. Także bardzo, bardzo zachęcam. Piaskowego Wilka ukazały się trzy części, wszystkie trzy części dostępne są w naszej bibliotece. Jeśli chodzi również o takie książki, które myślę, że należą do klasyki literatury dziecięcej, to na pewno książki autorstwa Astrid Lindgren, ale nie chcę tutaj mówić o Dzieciach z Bullerbyn, nie chcę mówić o Pipi Pończoszance, którą na pewno każdy z Państwa zna. Natomiast chciałabym zachęcić do takiej przygody z lekturą Emil ze Smalandii i Lotta z ulicy Awanturników. To również bardzo przyjemne opowiadania, bardzo ciekawe, bardzo wesołe i myślę, że na pewno spodobają się naszym najmłodszym. Jeśli chodzi już o troszeczkę starsze dzieci, to jednym z autorów, którego ostatnio zaczytuję i bardzo lubię jego książki, jest David Walliams. Autor takich charakterystycznie wydawanych książek. Tutaj chciałam Państwu zaprezentować książkę Mały Miliarder, Babcia Rabuś, ale również jest Cwana Ciotuchna, Demoniczna Dentystka, Pan Smrodek i wiele, wiele innych, które mają bardzo takie dziwne tytuły. Książki, które odpowiadają na różne, niekiedy nawet najtrudniejsze pytania dzieci, na przykład temat bezdomności, taki temat trudnych relacji być może z dziadkami, temat pieniędzy, bogactwa, których zawsze pojawia się ten dobry charakter, ten zły charakter. To są takie powieści z morałem, gdzie dziecko odnajdzie odpowiedzi na takie trudne pytania, trudne z jego punktu widzenia. Co jeszcze? Jeśli jesteśmy w tematyce powieści dla tych trochę starszych, to od niedawna na rynku polskim ukazuje się taka seria Tajemnica domu handlowego Sinclair. To są takie powieści detektywistyczne, powieści z zagadką w tle. Ich akcja wcale nie dzieje się w dzisiejszych czasach, jednak na początku wieku XX, mniej więcej około roku 1910 w Londynie, w tym tytułowym domu handlowym Sinclair. No i tutaj bohaterowie tej powieści mają za zadanie rozwikłanie różnych zagadek. A to zaginionej broszki, a to zaginionej pozytywki, czyli różnych dziwnych sytuacji, które się dzieją i I ich zadaniem jest odnalezienie tego tropu, odnalezienie sprawcy danej zbrodni. Więc bardzo serdecznie polecam. Bardzo dobrze się te książki czyta. W naszych zbiorach mamy już około 5 tytułów, także jest 5 części. Myślę, że będzie to doskonała lektura na wakacje. Co jeszcze? Oczywiście nie sposób nie wspomnieć tutaj o bardzo lubianych książkach autorstwa pani Barbary Kosmowskiej, polskiej autorki, która w swoich powieściach również porusza różne tematy związane z dorastaniem, z tym osiąganiem dojrzałości, tłumaczenie różnych sytuacji niekiedy trudnych w życiu dziecka, czy związanych z rozwodem rodziców, z przeprowadzką do innego miasta, z różnymi sytuacjami rodzinnymi. No tu akurat prezentuję Państwu książkę Panna Foch. Co jeszcze? Proszę Państwa, no trudno wybrać to, co jest najciekawsze, dlatego że moim zdaniem książki dla dzieci wszystkie są ciekawe, wszystkie poruszają różne ważne problemy i są bardzo ważne w wychowaniu dzieci, w tym zachęceniu ich do czytania. Ale tutaj z sentymentu być może chcę polecić oczywiście całą serię książek pani Małgorzaty Musierowicz. To jest chyba jeden z nielicznych tytułów na naszym rynku, w naszych zbiorach, w naszych biblioteczkach domowych, który w ogóle się nie starzeje. To już jest 22 tom pod tytułem Ciotka Zgryzotka. Czekamy na 23. Małgorzata Musierowicz opisuje tutaj tą rodzinę Borejków, która niekiedy doprowadza nas ze śmiechu do łez. Niekiedy ta historia doprowadzi nas do łez, ale ze smutku. Można czytać osobno te tytuły. Dla bardziej wytrawnych czytelników zachęcam czytanie od pierwszego tytułu, ponieważ wtedy poznamy losy tej wielopokoleniowej rodziny. Tutaj już w tych ostatnich tomach opisywane są losy wnuków Borejków. Myślę, że w 23 tomie poznamy już być może pierwszego prawnuka. Super pozycja, gdzie możemy dowiedzieć się również o zmianach takich społecznych zachodzących w otaczającej nas rzeczywistości, też o naszej historii naszego kraju, o tym, jak wszystko się zmieniało, no i jak kształtowały się losy tych głównych bohaterów i osób związanych z rodziną Borejków. Więc jeśli ktoś jeszcze nie czytał którejkolwiek książki z serii Jeżycjada, to bardzo zachęcam do nadrobienia tych zaległości. Teraz tak. Jeszcze na pewno zachęciłabym Państwa do kontaktu z literaturą popularno-naukową.
Takim wydawnictwem, które tworzy i wydaje piękne książki popularno-naukowe dla dzieci, jest wydawnictwo Dwie Siostry. Tutaj chciałam Państwu zaprezentować książkę Tu jesteśmy, którą napisała Aleksandra i Daniel Mizielińscy. Oprócz tego, że napisali tę książkę, to pięknie ją zilustrowali. Jak się Państwo pewnie mogą domyślić, ta książka opowiada o kosmosie, o wszechświecie i w piękny sposób informuje o najważniejszych faktach, o różnych sytuacjach, o różnych zdarzeniach, które są związane z kosmosem i z wszechświatem. Tak, tytuł całego tygodnia bibliotek, to hasło przewodnie, nosi tytuł Zasmakuj w bibliotece. Jeśli mówimy o takich książkach, które mogą nam zasmakować, które mogą się bardzo apetycznie kojarzyć, to przede wszystkim książki kucharskie dla najmłodszych i takie również w naszych zbiorach są. Jeśli chodzi o polskich autorów, którzy naprawdę na swoim koncie mają wiele smakowitych tytułów, to przoduje w nich pani Joanna Krzyżanek, autorka serii o przygodach Ignasia Ziółko. Sądząc po nazwisku i kiedy zajrzą Państwo do środka, Ignaś Ziółko, on przede wszystkim gustuje w tej takich zdrowych przepisach, zdrowej żywności. I oprócz tego, że znajdziemy tu główne opowiadanie, to oczywiście przy każdym opowiadaniu będzie też również przepis czy prezentacja walorów zdrowego jedzenia. Kolejną postacią, którą stworzyła pani Joanna Krzyżanek, jest Cecylka Knedelek. Cecylka Knedelek, mistrzyni tworzenia kanapek oraz naleśników oraz różnych dań z truskawek i z różnych owoców, również w taki apetyczny, smakowity i prosty sposób zachęci dzieci do przygotowywania różnych potraw. Oprócz tego kolejną bohaterką, którą stworzyła autorka, jest Lamelia Szczęśliwa, która również będzie opowiadała nam o zdrowej kuchni i zaprezentuje kilka dobrych przepisów. Jeśli chcemy poznać proste przepisy na 4 pory roku, to musimy odwiedzić mieszkańców ulicy Czereśniowej. To również pozycja bardzo chętnie wypożyczana przez najmłodszych czytelników i akurat w tej książce poznamy właśnie przepisy na zdrowe potrawy. Jeśli dziecko odkryje w sobie ten potencjał kulinarny w przygotowywaniu potraw, to może również zainspirować się przepisami Martynki. A Martynki nie muszę Państwu przedstawiać, ponieważ małe dziewczynki, każda z nich na pewno chociaż jedną książkę o przygodach Martynki przeczytała, więc nawet książka kucharska Martynki jest pięknie ilustrowana. No i możemy tutaj znaleźć przepisy na przykład na letni sorbet. A dla chłopców taką propozycją może być książka kucharska Kaczora Donalda.
Jeśli Państwo zwrócili uwagę na te dwa ogromne stosy, które tutaj znajdują się przed nami, są to, proszę Państwa, nowości. Nowości, które czekają, które chciałyby być wypożyczone. Mamy nadzieję, że w najbliższym czasie będzie to możliwe. Cały czas baza książek dziecięcych rozbudowuje się. Mogą Państwo z tych książek korzystać zarówno w wypożyczalni dla dzieci, która ma ten najbogatszy księgozbiór, najbogatszy dostęp do zbiorów, ale również na każdej naszej filii znajdują się odrębne księgozbiory przygotowane z myślą o najmłodszych, z których również mogą Państwo korzystać. Natomiast dla wytrawnych czytelników, dla takich, którzy lubią czytać, coś specjalnego. Znalazłam dla Państwa chyba najgrubszą książkę w zbiorach wypożyczalni dla dzieci. To zbiór opowiadań o Mary Poppins, czyli tej niesamowitej opiekunce dla dzieci. I jeśli ktoś chciałby się takiego wyzwania podjąć, to zachęcam do wypożyczenia tej najgrubszej wypożyczalni literatury dla dzieci książki. Bardzo serdecznie dziękuję i mam nadzieję, że już niebawem do zobaczenia w bibliotece.